Jesteśmy w świetlicy, którą prowadzi Powiślańska Fundacja Społeczna. Jesteśmy na Powiślu, bardzo blisko stadionu Legii Warszawa. I wszyscy, wszystkie dzieci, które tutaj na co dzień chodzą, są wielkimi fanami i kibicami Legii.
Umyte?
Tak,
No dobra. Pomidory, pomidorów krzyż nie trzeba obierać. Pomidory wystarczy pokroić.
Powiślańska Fundacja Społeczna, nasza organizacja, od dwudziestu pięciu lat tutaj na Powiślu zajmuje się dziećmi i ich rodzicami. Takimi dziećmi, które nie miały szczęścia urodzić się w bardzo zamożnych i bardzo dobrze funkcjonujących rodzinach. Na ten moment prowadzimy dwie takie świetlice, jedną przy ulicy Czerniakowskiej, drugą przy Przemysłowej. Chodzi do niej trzydziestka dzieci w wieku od sześciu do szesnastu lat. Bawią się, uczą, pomagamy im w lekcjach, dbamy o to, żeby nadrabiali różnego rodzaju zaległości szkolne, które mają. Wspólnie razem gotujemy i przygotowujemy posiłek, wspólnie razem sprzątamy. Dzieci uczą się tutaj takich zwykłych, codziennych rzeczy, które normalnie dzieci robią, robią w domu. Dla nas to jest niesamowite święto, że możemy wziąć udział w takim przedsięwzięciu i bardzo wielka okazja do tego, żeby stworzyć jeszcze większe możliwości, jeszcze lepsze warunki dla naszych dzieci. Jeśli na mecz przyjdzie dwadzieścia tysięcy widzów, to będziemy mogli pojechać z dziećmi na obóz w czasie wakacji. Starsze dzieci pojedzą, pojadą na obóz kajakowy z namiotami i będą po prostu uczyć się przetrwania w takich trudniejszych warunkach, a młodsze dzieci pojadą na obóz do gospodarstwa agroturystycznego i będą tam spędzały czas. Będą odpoczywały i będą się uczyły też różnych umiejętności sprzątania, gotowania, będą wypoczywać, będą miały po prostu wolny i przyjemny czas. Jeśli przyjdzie dwadzieścia pięć tysięcy widzów, to poza tym, że pojedziemy z dziećmi na letni obóz, będziemy mogli zabrać też ich na biwaki. Takie dwudniowe, trzydniowe, które będą odpoczynkiem, przerwą w szkole, ale też dadzą im możliwość takiego lepszego zintegrowania się i poznania w grupie.
Idzie, nie, ja wolę wózeczek. Masz rację, na żyletę z wuzetem.
Przyjdźcie czwartego kwietnia na mecz dla Podwiślańskiej Fundacji Społecznej. Fundacja ta zajmuje się dziećmi i jeśli przyjdzie nas wystarczająco dużo na mecz, możemy spełnić ich najskrytsze marzenia. Dlatego czwartego kwietnia widzimy się na U trzy.